Hej, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. Jak widać, sobie właśnie zabrałem kuszę Dragomira. Jest to po prostu lekka kusza, tylko że jest to no Dragomira, którą musimy mu oddać. Mm. To w sumie tyle, sobie zapiszę grę. E, ostatnio tutaj właśnie skończyliśmy, tutaj mi się skraszowała gra. E, na szczęście sobie trochę nadrobiłem, a nie musiałem dużo, więc nieźle. O, mamy jakąś tabliczkę. Kamienną tabliczkę. Mm. Sobie ogarniemy, czy jest jakaś taka, którą możemy wziąć. O, życie. To taką myślę, że możemy sobie akurat zarzucić. Bo ona nie jest, znaczy no myślę, że... Bo życie i tak nam się będzie wzrastało, co nie, co level, a tak to będziemy mieli teraz więcej. Chociaż i tak już mam dużo. W porównaniu do początku. E, w ogóle ile mi do levelu brakuje? No trochę. Serio tu nic nie ma? Dobra. To lecimy w tamtą stronę, żeby... E, żeby, żeby... E, pójść do Saturasa. Tu nie ma żadnych jaskiń. Dziwne. Czekajcie, tam muszę, musimy się udać. Z tego co kojarzę. Tak, i później... O, musimy drogą cały czas iść prosto. I powinniśmy dojść do Saturasa. To tyle, nie? Sobie po, po drodze sobie pozbieramy rzeczy. Mam nadzieję, że nie będzie nic bardzo mocnego po drodze. Jest kretoszczur. A pewnie ludzie w tym miejscu mają dopiero czterdzieści zapisów. Ja mam dwieście sześćdziesiąt dziewięć. No dobra, gites. O, mamy jaskinię. W jaskiniach zwykle nie jest nic dobrego. Zwykle to są szkielety albo orkowie. Albo bandyci. Tu są szkielety, z którymi sobie nie damy rady. Chociaż...
Nie, nie ma sensu nawet. No oczywiście, że muszą to być szkielety. Ale nie damy sobie rady ze szkieletami przez... O, jeszcze przez następny chyba z pięćdziesiąt odcinków. A, i sobie postanowiłem jednak pójść siłę teraz. Bo i tak mamy pięćdziesiąt procent, więc praktycznie co drugi strzał powinniśmy dawać kryty. A ten...
Nie ma czego, niczego tu nie znajdę.
A nic z damage'u nie zadajemy, więc dosyć słabo. Można też by w kuszę pójść, no ale to nie na razie. Na razie nie mamy na to czasu. Niestety. Szkoda trochę, no ale nic nie poradzimy. Tam jest czarny troll gdzieś na lewo. Bodajże. Więc tam nie pójdziemy. Mamy tutaj jakiegoś gościa. To jest jakiś chyba łowca. Chętnie sobie z nim porozmawiamy. Pewnie może nas czegoś nauczyć, co nie? Siema.
Czekasz tu na kogoś?
Już nie. Przecież przyszedłeś, prawda?
Dlaczego czekałeś na mnie?
Wyglądasz na silnego. Przyda mi się pomoc kogoś takiego jak ty.
Co chcesz zrobić?
Chcę zapolować na zębacze, ale obawiam się, że może ich być zbyt dużo jak na siły jednego myśliwego.
Mamy zapisane jak co, to się...
Dobrze, pomogę ci. Idź przodem.
<laughs> Tylko nie zbliżaj się za bardzo do czarnego trola. Rozerwałby cię na strzępy, jasne? Biada ci, jeśli stchórzysz. Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń. Tyle na ten temat.
No, daję sobie radę, widzę.
Tyle na ten temat.
Nic tu nie ma. Mo-
Hmm, dobrze.
Naucz.
Czego konkretnie?
Aha. Płyty pancerza zęb... zębacza. No, dużo rzeczy, ale nie mamy na to punktów. A tam mamy czarnego trolla. A gdybyśmy sobie tu poszli w prawo? No i tamtędy byśmy przeszli.
Czarnego trolla w sumie byśmy mogli pokonać, ale szczerze nie mam zamiaru robić tego pół godziny. Zabicie normalnego trolla zajmuje mi pięć, więc dosyć tak słabo. O. To jest właśnie moje szczęście. W teorii co drugi strzał powinien być krytyczny. Praktycznie tak nie jest. Zwój. A jak się pomodlimy? Hmm. Z tego co pamiętam, to dodawało to jakieś punkty. Ale nie widzę tego. Tylko widzę, że straciłem dużo hajsu. No chyba, że za mało dawałem. No możliwe, że trzeba było po stówie dawać. To jest możliwe jak najbardziej. Jak ja nie lubię takich miejsc. Aha, tu mamy jaskinię jak zwykle. W której będzie, nie wiem, cieniostwór pewnie. Cieniostwór to jest coś, czego teraz chcę najbardziej, tak? Hmm. Dosyć długi korytarz i się... Tu będą orkowie. Łohoho. Wiem, co tu będzie, już coś kojarzę. Pełzacze. Mhm. No dobra. Dobra, wiem, co to jest za jaskinia. E, ona jest później potrzebna do robienia pancerza. Nie, bo można zrobić pancerz z tych... E, e, z, pancerz, e, z pancerza pełzaczy. No i to jest właśnie tutaj. Możemy zdobyć... Właśnie pełzacze możemy zabić, a drugie są chyba koło Dextera. Przynajmniej z tego co kojarzę. O, siema. No. Nie będzie mi tutaj ten... Tu też był ten chochlik czy coś takiego. No, no wiecie, mam jakieś tam przebłyski zawsze. O, tutaj jest. I trochę się wal- boję z nim walczyć. Bo nigdy go nie ogarniałem, tak szczerze.
Nic tu nie ma.
Nie wiem, dalej nie ogarniam. Hmm. O, możemy sobie otworzyć w sumie. Zawsze to coś. Magii życia. Nie, no to nie mamy żadnej takiej, co możemy nawet otworzyć. No to trochę słabo. O. Tu w lewo, z tego co pamiętam. Musimy iść. Tak, w lewo i tą drogą powinniśmy dojść do Saturasa. I oddać mu misję. O, o. Jaszczureczka. Dobra, to jest zwykła, więc... Hmm. Potrzebujemy jak najwięcej doświadczenia. Chodź. Mam nadzieję, że tam nie ma ognistej. To jest właśnie brak siły. No i oczywiście to, że się animacje psują. Bo to oczywiście leczenie lekkich ran. O. W sumie, bo i tak nie używam tego, a... Wow, i leczenie lekkich ran mnie do końca e, leczy. No tak. Aha, tutaj mnie atakuje jaszczur, ale nie ścierwojad. Taki zakres e, tych atakowania. Szkoda, że nie jest tak jak w jedynce, że mogliśmy łączyć ciosy. Czyli, że na przykład jeśli wykonywaliśmy ten taki podstawowy cios, e, to mogliśmy dołożyć na przykład lekki cios, szybki znaczy. Tutaj możemy tylko na odwrót robić, czyli że z lekkiego możemy przejść w normalny cios i to jest, znaczy z szybkiego w normalny i to jest dosyć słabe.
Niczego tu nie znajdę.
Bo robiąc ten, no to nie mogę użyć szybkiego ciosu, bo on jakby obiega postać i to jest dosyć słabe. Strasznie mi się to nie podoba, bo mnie... Bo wiecie, mógłbym sobie tak walczyć, że normalny cios i później dopiero szybki od razu, a tak to lipa, bo on tam się kończy, ten normalny cios po trzech, nie? I musicie chwilę odczekać. No i to jest dosyć słabe. No a w jedynce tak nie było. Jedynka lepsza. Hello. No ile mi jeszcze doświadczenia brakuje, ale tu się powoli to wszystko wbija. No jeszcze pięćset doświadczenia, no to oddamy i dopiero wbijemy. I z tego wszystkiego dobijemy sobie tylko pięć siły. Piękne, piękne. Łohoho. Ja bym sobie jakąś tam kulę ognistą puścił. Bo... Bo po prostu będzie łatwiej. Nie ma jak, że czarne gobliny w ogóle nie sprawiają nam problemu. Bo na przykład w jedynce to były jedne z najbardziej powalonych. Łoho, ho, ho, ho. Wow. Oczywiście nie umiesz otwierać takich kufrów.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
No jakby zrobić w sumie sobie ten... Nie no, w siłę bym poszedł. Wbijamy za małe poziomy, żeby... Szkoda, że właśnie, żeby się rozwijać tak dużo trzeba wydawać tych punktów. Bo przez to dużo rzeczy nie mogę się nauczyć po prostu. Łuczników o życia. Życia dwa, życia trzy. Tam jeszcze na dole są. Siły. No to siły nie będę używał. Aha, to jest to, co czytaliśmy już wiele razy. Lecimy do Saturasa. Ja w ogóle myślałem, że na początku, że Saturas właśnie będzie w tym dużym. No nie. Wy to widzicie. Nie. Kiedy mam grę? W... No obok, na szczęście. Ale no... <laughs> Za to nie lubię Gothica, że zacznę się ślizgać i... I tyle. I muszę tak... No i to tyle, co nie? Patrzcie, ile już mamy tych punktów trafić. sto osiemdziesiąt. Więc no to mało nie jest.
Mm. W ogóle później to... Łohoho, ktoś tu się... No nie, one się porespiły. A to oznacza, iż musimy zapisać gierę. Kuszników. Hmm. Mógłbym sobie w sumie przeczytać, chyba żeby zostawić. Dobra, czytam. Zawsze plus dwa jest. A o ile łuk, to bym, wiecie, nawet nie myślał, bo tak go używać nie będę. O kuszy będę, no niby mógłbym sobie zostawić na później, ale niech będzie już. Lepiej mieć dwanaście procent niż dziesięć procent, tak? Może wiele nie zmienia, no ale w głowie zostaje ta myśl, że wiecie, jednak coś zmienia. Chociaż praktycznie tak nie jest. <laughs> Ale przynajmniej tutaj się nie porespiły gościa, a to dobrze. Bo tu z tymi szkieletami, goblinami, szkieletami bym nie chciał walczyć jeszcze raz. Elo. Co tam czytacie?
Hej, ty! Mam znaleźć zaginione części ornamentu dla Nefariusa.
Co? Niemożliwe. Też się w to wplątałeś?
Nie obawiaj się, znajdę je i przyniosę tutaj. A co z tymi dziwnymi trzęsieniami ziemi?
To tajemnica, którą staram się rozwiązać. Gdzieś za tymi górami została zaburzona struktura magii. Najwyraźniej ktoś ze wszystkich sił próbuje rozproszyć jakieś potężne zaklęcie. Obawiam się, że niedługo trzęsienia ziemi będą odczuwalne na całej wyspie.
Możesz nauczyć mnie czegoś o magii?
Abyś jeszcze bardziej naruszył jej strukturę? Nie, nie mam czasu na takie zabawy.
Aha.
Hej! Dowie...
Raczej nie.
Szkoda. Nie, nie lubię tych wędrówek tutaj. Pogadamy sobie wszystkim, oddamy komu, e, oddamy to, co komu mamy oddać. Za dwieście pięćdziesiąt punktów doświadczenia będziemy mieli nowy level. I plus pięć siły, czterdzieści wreszcie. No. Ale pogadamy sobie tutaj z tymi panami. Siema. Kronos. Strażnik Rudy.
Może...
Powiedz mi.
O, ma dużo rzeczy.
Ja może sobie posprzedaję rzeczy. Hmm. A może jeszcze nie. Na razie trzymam. Kto wie, co się może stać.
Chwila!
Siema.
Wygląda na to, że kamienie teleportacyjne działają naprawdę dobrze.
Naprawdę to zrobiłeś? Użyłeś jednego z nich?
Tak, wychodzi na to, że wciąż działają.
Niewiarygodne. Później będę musiał się temu bliżej przyjrzeć.
Możesz nauczyć...
Kiedy tylko będziemy po drugiej...
No, aha.
Hej!
Aha, tu naucz mnie języka, to na razie nie potrzebuję.
Hej!
Siema.
Jeśli chodzi o zaginione ornamenty,
Łohoho.
Tak?
znalazłem je.
To naprawdę wspaniale! Teraz mamy je wszystkie. Pozostaje je tylko połączyć. Musimy zjednoczyć nasze siły, by ponownie połączyć ornamenty w pierścieniu. Proszę, to trochę złota w podzięce za twą pracę. Za mną.
Aha. Za nim. A jak się domyślam, wyskoczą strażnicy. Ci. Więc bym się wyleczył. Hmm. Jak to leczenie jest zarąbiste. Jest takie nie fair, że magowie mają tak łatwo, że to szok. Ale w sumie magowie mają tylko ciężki początek. Chociaż i tak damage już na początku mają duży. No ale się trochę rozwiną, trochę więcej many mają. I są nie do zabicia. Jedyny minus bycia magiem to jest to, że trzeba kupować te potki cały czas, albo robić. No i to jest niestety problem. A wojownik ma cały czas przerąbane. Chociaż nie no. Wojownik ma przerąbane tak do połowy gry, do trzech czwartych gry, a później ma mega łatwo. Hmm. Sieka tylko, siek, siek, siek i nie ma już nikogo. O, elo. Ta, wyskoczą ci strażnicy, pewnie ich dużo będzie. Sobie zapiszę. siedemdziesiąty siódmy zapis. Proszę państwa.
A teraz odejdź.
Aha, to mam z nim pójść, żeby odejść. No dobra. <laughs> E, stoisz w, w złą stronę stoisz. No.
O, coś, coś poszło. Zawsze nie lubiłem czekać na to. Już? No nie, ale oni będą tak cały czas.
Ornament został złożony.
Aha.
Ponieważ przyniosłeś nam wszystkie fragmenty, powinieneś umieścić je w portalu. Idź do Saturasa po złożony pierścień. Wtedy, miejmy nadzieję, portal się otworzy.
Tylko czy ja to chcę? Tego.
Hej! Daj mi pierścień, otworzę portal.
Dopóki Watras nie da mi znaku, że mogę ci zaufać, pierścień będzie u mnie.
A. No, co dobre. Czyli musimy rozwiązać zagadkę zaginionych, żeby otworzyć portal. Co nie zmienia faktu, że e, e, zrobiliśmy to cięższą część prawną. Chociaż teraz chyba już ten Greg porozmawia z tym Dexterem, przez co będziemy mogli go zabić. E, o, o. Dobra. No tutaj wszystko w porządku. Siema, chrząszcze. Łe. To jest przykre, że nawet nie zabijam chrząszcza na raz. Ej, to naprawdę jest przykre. Mamy zwoje. To oj, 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 przepraszam jak najbardziej. Czekajcie, sobie mikrofon poprawię. Dobra. Skórzany mieszek, jakaś lodowa lanca albo ognista. Oj, noc jest, noc. A raczej taki wieczór. No albo ranek, nie wiem w sumie. Nie mam pojęcia. Na pewno południe nie jest, to jest taka rzecz pewna. Pójdziemy się przespać. Siłę sobie dopakujemy. I będzie gites. Hej, no widzę, że nocka. Wszyscy śpią. W mieście cicho, a nie, jednak wszyscy piją. <laughs>
Naprawdę w to wierzysz? Mnie i tak nikt nie pyta.
No bo co się robi w nocy? No pije się, a co innego ma się robić.
To jest jedyna, wiecie. Po co komu spać, jak można bić, nie?
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Siema.
Nie zasłużył sobie na to. Nie można wierzyć.